Obecnie jesteśmy na lotnisku Korne. Jest to jedyne lądowisko szybowcowe położone przy Borach Tucholskich, przy ogromnym kompleksie leśnym, który daje niesamowite właściwości termiczne, które umożliwia wykonywanie fantastycznych przelotów, korzystając z tego, iż lasy ustawiają się wschód-zachód, praktycznie rzecz biorąc w poprzek Polski. Przy okazji lotnisko położone jest w takim miejscu, gdzie nie ma większych problemów z podziałem przestrzeni powietrznej, gdzie nie utrudniamy latania ani samolotom komunikacyjnym, ani samolotom wojskowym, ani też w jakimś tam sensie oni nam.
Z racji tego, że znajdujemy się przy stolicy Kaszub, no to największą atrakcją turystyczną, jeżeli chodzi o zwiedzanie, jest oczywiście sama Kościerzyna. Ale oprócz tego jest tutaj duża ilość jezior, same Bory Tucholskie dają niesamowite możliwości dla turystyki pieszej. Jeziora takie jak Wdzydze pozwalają także na żeglowanie czy uprawianie windsurfingu.
Las, który mamy obok, to już są bory, więc start za wyciągarką pozwala na rozpoczęcie lotu nawet na wysokości trzystu metrów. Bez pomocy samolotu holującego pilot jest w stanie sobie błyskawicznie poradzić przy kapitalnych warunkach termicznych, jakie są wokół lotniska.
To mi się bardzo spodobało to miejsce, ponieważ rodzinę można zostawić w ośrodku nad jeziorem. Żona się spokojnie kąpie w jeziorze, zażywa kąpieli słonecznych, wyleguje na plaży, a ja w tym czasie mogę spokojnie sobie polatać na szybowcach, wylądować, schować do hangaru i wrócić do niej. Ewentualnie ona przyjdzie tutaj porozmawiać z kolegami, też jest fajnie.
Tu jak widać jest różnych rodzajów lotnictwa, szybowce, samoloty, wiatrakowce. To lotnisko przyciąga. Dwa, że też atutem oprócz tego jest dobre położenie, skomunikowane, komunikowanie z drogą. To, że jest własna baza, hangar i można zjeść też w fajnej restauracji. Także jak widać jest tutaj gości również z całego kraju. Moim zdaniem bardzo sympatyczne miejsce.
To po wylądowaniu oczywiście możemy tutaj zaoferować dobrą kuchnię, która już jest, znaczy tak pół żartem oczywiście mówiąc, reklamowana przez informację lotniczą, bo sporo pilotów mówi, że jak Zgłaszają lot do Kornego, to słyszą z drugiej strony to smacznego.
Ludzie nie latający, a niejako kibicujący temu lotnictwu mogą oglądać starty i lądowania szybowców, mogą widzieć powracające z tras rozpędzone szybowce, które kończą swoje prędkościowe przeloty niskimi przelotami nad samą ziemią, po czym lądują na jednym z pasów startowych lądowiska Korne.
Zapraszam tutaj wszystkich do korzystania, do e, współtworzenia tego miejsca. No dookoła jest bardzo dużo różnych możliwości wypoczynkowych, wczasowych, grzybowych, jagodowych, jeziora, lasy, co tylko dusza sobie zapragnie. I z tego punktu widzenia uważam, że mamy coś szczególnego do zaoferowania.